Cześć, witajcie w drugim filmie. No niestety nie dało rady tego zrobić wszystko na jeden film, bo by był za długi, za nudny. To zrobimy dwa krótsze. Jest sobota, godzina 15:20. Na podwórku jest 9,5 stopnia. Cieplutko. Dzisiaj nas fantastycznie, fantastycznie nas przyroda doceniła. Mamy ładną pogodę. Tam jest zachód słońca. Woda jest śliczna. Dalej ze Zenkiem próbujemy coś złapać. Nie ma szans. <laughs> Aha, akumulator doładowałem tym agregatem. Zrobiłem taki agregat, prostownik, akumulator. Najprościej. O, tak. Najprościej, najłatwiej. No i w sumie najszybciej, nie? Akumulator mamy naładowany na maksa, jeszcze coś go tam, słoneczko jakieś, doładowuje solary. Znów będziemy mieć wieczorem światełko. Będzie można jakieś telewizję zobaczyć. Może się zrobi chłodniej, to pójdziemy. O, przepraszam. No, pójdziemy się szybciej schować do kampingu. No, jak to tu nastawię. Nad jeziorem. Takie duże jezioro, piękna pogoda. Aha, ten pan łabędź. Zaraz wracam, tylko mi telefon dzwoni i tylko muszę odebrać. O, już jestem. Telefon odebrałem. Ważny telefon od szwagra. Dzwonił i się dopytywał, co ma kupić na grze. Ale tak jak mówiłem, bardzo fajne jezioro. Tak jak widzicie, super łabędź. Łabędzie też tu, ten jeden pływie nam dość często. O, tam są jakiś wędkarz tam jest. No my jak to my próbujemy coś złowić. Lekko nam to nie wychodzi, ale się nie poddajemy. O, tak. Zaraz wam pokażę jeszcze. O, tu nasz jest zestaw, camping i samochód, zachód. Później sobie grilla zrobimy.
I co teraz będzie, Zenek? Pewniak?
Co?
Będzie teraz ryba?
Ja.
Pewniak, ja? No, to będzie pewniak. Pewniak to już jest od 2 dni. Mieliśmy tylko jedno branko i poza tym nic więcej, ale czy to jest ważne? Przyroda, siedzimy, cisza, ptaszki śpiewają. To jest to. To, co jest najważniejsze w wyjazdach. W wyjazdach przyczepą kempingową, w karawaningu, odpoczynek, relaks. No i później się zobaczymy. Tak jak mówiłem, chyba 9,5 stopnia tam pokazywało na termometrze. W środku mamy 20. No i tak sobie siedzimy. No. Też wam życzę miłego dnia. Później się zobaczymy, jak będziemy rozpalać grilla. Bo mamy tego małego grilla, którego robiłem też u mnie tam na kanale. Bo jest taki przepis, że nad wodą nie można robić ognisk. Wypalać w ziemi po prostu ten trawy, ani nic nie można robić w ziemi. Jeśli nie ma stanowiska na ognisko, to nie wolno. A więc jak zrobicie sobie grilla, możecie mieć grilla ogólnie i na tym grillu robić ognisko. Wtedy można robić, a poza tym na ziemi nie wolno. A więc sobie zrobimy grilla, ognisko i później się zobaczymy. Może temperatura spadnie, zrobi się zimno, śnieg spadnie. Zobaczymy. To do zobaczyska. O, ognisko mamy zrobione w tym grillu, co robiłem na kanale. Tak jak widzicie, się trochę grzejemy, chociaż jest ciepło. 8 stopni, niecałe. Takie zrobię doświetlenie lampką.
W nocy cisza, spokój. Tu są nasze wędeczki. Widać? No widać coś. Wędeczki stoją. Jedna, druga. No i pokażę wam. Widać coś? O, świetliki. Widać świetliki? O, widać. Widzicie? To są świetliki z policzki. Tak podświetlone. Z daleka bardziej to widać. Kamera tak tego nie umie uchwycić, ale... No i tak sobie siedzimy wieczorem. Przy ognisku. Troszeczkę się grzejemy. Siedzimy sobie w przeciągu. I co? Coś tam rozmawiamy. Przemyślenia na nowy rok. Jak tu złowić, jak złowić rybę. Bo w tym roku to nam słabo idzie. A później, chyba jest coś koło 20. Później sobie pójdziemy do kampingu. Włączymy sobie jakiś film. Posiedzimy i jutro wstajemy. Bo jutro gdzieś koło godziny 9 będziemy się pakowali i trzeba wracać do domku, do rodziny. No. I tak to jest. Jeśli jedziecie nad jezioro, na dziko, cisza, spokój, odpoczynek, warto wyjechać. Pamiętajcie o tym. O, 10:25. My sobie siedzimy w kampingu. Jak to prawdziwi wędkarze. Patrzymy na YouTube, jak nauczyć się łowić od innych, z innych kanałów. Czekamy coś tam na sygnalizatorze tam pokazało. Coś ryba szkubnęła. No i tak sobie siedzimy, jeszcze posiedzimy może z godzinkę albo ileś i idziemy w kimę, bo rano trzeba wstać, wędki na nowo zarzucić i po prostu powoli się potem śniadanko i zbieramy się do domu. Jeszcze zrobimy potem kilka ujęć z porannej Z porannego czasu. No i to tak wygląda wędkarstwo w kampingu. Pełny luksus. Dzisiaj niedziela, jest godzina coś koło 9. Temperatura 8,5 stopnia. My już się powoli zbieramy. Pakujemy powoli kampinczek. Wędeczki. Coś tam w nocy było brania jakieś. Tytnięcia. Nasz kolega przypłynął. Dostał starą bułę, więc zadowolony. Dzisiaj niedziela. Tu widać, tu jakiś ktoś jest. Tam jeszcze pływią spinningiści na brzegu. Dużo więcej ludzi niż w piątek i sobota. No my co? My się powoli pakujemy. Siatki schną. Krzesełka już mamy powyciągane. W kampingu wszystko poukładane do transportu. Jeszcze tylko śmieci do bagażnika. Przedsionek trzeba złożyć. No i się będziemy zbierać do domku. No. I tak oto kończy się nasz wyjazd trzydniowy, weekendowy w grudniu. Piękna pogoda. Co mogę powiedzieć? Zachęcam do wyjazdów, do subskrybowania kanału, łapki w górę. No i nie wiem, czy jeszcze coś zdążę nagrać przed świętami, ale ja bym nie zdążył coś wrzucić. No to wesołych świąt, zdrowych, bogatego dzieciątka i co sobie życzycie. Na razie. O, jesteśmy już spakowani. Zaraz wyjeżdżamy. Jest prawie przed godziną chyba 10. A więc czas do domu wracać. Jeszcze jak pakowaliśmy kamping, miałem branie na wędkę, tylko po prostu nie zauważyliśmy tego i ryba poszła sobie tam w trzciny, tam. No i niestety nie dało rady tego wyciągnąć. Zestaw się urwał.
No i to tyle. Na tyle. Ogólnie 2-0 do ryb, nie? No ale ostatnio my byli, to też nic nie było.
Były dwa brania, ale...
No, w ten weekend mieliśmy dwa brania i nic nie dało rady wyciągnąć. No ale miło spędziliśmy czas. To najważniejsze. Nic, będziemy się zbierać. Zaraz odpalamy samochód i jedziemy do domku. No to na razie. Jutro muszę umyć przyczepa kempingową. Tak od marasu.
Tak, tak. Zajebało się ją, o. Kółka zajebane.
Koła to koła, nie? Bo to karczerem się objedzie i pikuś, nie? Ale wiesz, z zewnątrz. Tu je obciepano z kół, z nadkoli. Jedziemy powoli.
I tak wyjechaliśmy.
Patrzcie, spotkaliśmy Mikołaja.
Pojechał.
<laughs>